Cześć, z tej strony ja, Gaspi sto dziewiętnaście, w kolejnym filmie z Medievala dwa na modyfikacji Potop Total War, gdzie jako Polska staramy się przeżyć, a tym razem niszczymy Rokoszar. Stefan Czarniecki wrócił specjalnie spod Rygi, żeby zaatakować Filipa Czekalskiego, który plądrował ziemię wokół Kalisza, Torunia i Poznania, więc armia kawalerii versus armia kawalerii, rozpoczynamy starcie.
We have chosen the field. Now, let the battle begin!
Poprawiłem mikrofon, przepraszam, on trochę skrzypi, muszę go... Muszę go trochę tam już naoliwić. Dobra, jak to wygląda? Na pewno tak. Pierwsze, co chcę puścić, to puścić kirasjerów najemnych. E, puścić flanką jednostki strzeleckie, oczywiście strzeleckie łuczników. Drugą flanką puścić kawalerię strzelecką. A pospolite ruszenie. Tako. I husaria też będzie właśnie stała właśnie na flance. Pilnowała, żeby nic się nie stało. To jest armia kawalerii versus armia kawalerii. To jest tak. Będą się bronić. Więc jazda do przodu od razu, możecie strzelać. Jazda w tą stronę, możecie strzelać. Jazda w tą stronę, możecie strzelać. Wy od razu do ataku. W szarży możecie strzelać.
Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy.
I husaria rozjemimy właśnie lekką jazdę. Okej. Okay. Tu rozpierdol totalny.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Okej, jak to tu wygląda? Gonić ich, gonić ich, gonić ich. Uciekają. Wjechać na tą flankę. To te same jednostki, więc ciężko rozpoznać. Wy możecie na tych wjechać od pleców. Na gwardię generalską, wy do tutaj. Też tutaj. Zero, obieć tutaj. Tu. Szarży, strzelać w tamtych. Wywrócić. No nie, to będzie źle, to będzie złe. Ten drugi to rozjebie. O, to jest katastrofa, nie bitwa. Atakować tych jeszcze. Szarżą. Szarżą. Na plecy im wjechać.
Jednak husaria tutaj walczy dopiero dobra, złamani. Tam jeszcze się bije, tu się coś bije.
By the grace of God, our men have slain the enemy general.
Generał umarł.
Look how our all civilized peoples.
Jaka jest bitwa? pięćset pięćdziesiąt pięć straconych. Kurwa, to była, to była porażka bitewna. To była porażka bitewna. O Jezu. A Rokoszanie umierają tutaj, okej.
The enemy lies defeated! We are victors!
Eee, czy ja mogę w Krakowie husarię werbować?
Orders, my lord.
Nie. A nie, nie Kraków, tu jest Kraków, to nie jest pod...
Orders, my king.
Musimy iść do Warszawy Czarnieckim, więc pójdziemy sobie przez Toruń.
Yes, lord. Of course. We move onward tomorrow.
Tam się przegrupujemy i będziemy spróbować tego Lubomirskiego tutaj atakować.
The time for words is over, my friend.
My lord.
Idźcie na Poznań, moi drodzy.
Now, march! We move onward tomorrow. Orders, my king. I look forward to fighting you. Yes.
Tutaj czekacie. Okej, wszystko pięknie. Jak na wschodzie. Tutaj już armia tak, czeka na nowości. Kijów możemy ulepszyć. Zróbcie tutaj urząd werbunkowy, koszary, zrób rynek. I do werbu, i do werbowujesz. Okej, to dwa oddziały takie proszę.
We seek passage, not battle, Outlander.
To jest duża liczba wrogów naszych. Trzy tury, ja nie mam jak z tego wyjść tutaj.
Not here to negotiate a truce.
On ma tutaj dużą armię kirasjerów, widzę najemnych wyższy, co ja oszczędzę im cierpień.
Know your enemy. Is me.
Wywerbuję jeszcze ten moździerz, one za turę tam trafią.
An honor to serve, my lord.
To to będzie zaatakowane zaraz.
Orders, my king.
Mm, tak, Gdańsk, budujemy coś. Budujemy... Gdzie jest coś? W Warszawie możemy sobie zbudować. Zrób tutaj tawernę. Na razie.
My lord.
Zygmunt trzeci, Zygmunt drugi, trzeci, okej. Okej. O naszych kapłanów zapomniałem ruszyć do Zamościa. Który już przez dewastację tą armią. O dobra, oni przejmą teraz ten zamek. Ten fort. Kreml.
Trusted friends, please consider this.
Pewnie.
This agreement is a great farewell. We hope all our meetings work this way.
Dobra. Jak to wygląda z Turkami? My bronimy przejścia. Dobra, oni zaatakowali Smoleńsk. No i znowu się bronimy na kilku frontach.
God be with us. Our foes lay siege.
Tak, mamy pokój teraz z y, tymi znowu. A ile Sicz zarabia, bo nie widziałem w sumie, bo niby ktoś mi tam mówił, że ona zarabia około dziesięć tysięcy. Dobra, atakuje Kowno. Czy my wszystkimi tej armii będziemy wokół? Będziemy. I pięknie. Super, o to chodziło. A co ty tu masz? No ty masz tu dużo wszystkiego i złego. Masz dwa tarany. Musimy się jakoś poprawnie ustawić, szybko tymi wojskami przybiec do środka. Dobra, moi drodzy, zagramy tą bitwę. Możemy stracić miasto kolejne. Znowu.
With strength and honor, men, we shall find victory!
Okej, spróbujemy to jakoś ogarnąć. Będzie ciężka bitwa, mimo że mamy szansę.
My lord, the tide of battle seems to have turned against us. We must act and halt this turn of events.
Widzicie, na te mury nie da się wejść, o dziwo. Zajebiście. Aha, bo one są na granicy jakby chyba naszego rozstawiania, mi się wydaje. Wy możecie. Czemu tutaj nie mogliście? Dobra. E, potrzebuję tak, was do obrony bramy z tej strony tak o. Ustawimy tych tutaj panów w ten sposób. Okej, generała poproszę, bo oni jak się ustawi, tak dwa to, więc generała poproszę o wyjazd z tej strony. Dobra. Gdzie tam działa? Co działa? Ja bym chciał, żeby to działa. To one nie mają jak pójść. I wyszlanga poszła gdzieś tu. Serpentyna poszła do środka już. Serpentynę potrzebuję na głównej ulicy. I on potrzebował kurwa tutaj. W tym miejscu. O tak o. A reszta do środka biegiem. A wy też biegiem. Znaczy, wy możecie tutaj biegiem zrobić. No i generała chcę, żeby wyjechał. Tutaj dostałem maila. Super promocję w AliExpress. Zajebiście.
The enemy have ladders at the walls. Repel the attackers. Give them steel.
Beware! The enemy are battering down the gates!
Pierwsze, że oni nie mają jak strzelać, nie? Weź tam. Tu większość mogła strzelić.
Our cunning foe has reached our walls with their siege tower. We must repel the invaders.
Walczyć. No i nas rozjebią tutaj. Na tych murach. Nie wiem, co ja tu zaatakować.
Only intervention by the Almighty Lord or a military genius can bring us victory from this debacle.
Ja mógłbyś jeszcze w uliczkach bronić teoretycznie. I tymi oddziałami będę się bronił w uliczkach. Jak oni biegną tutaj, na główny ten, to ustawimy się w uliczkach. Bo będziemy musieli jak najdłużej wytrzymać ten napór. I coś to może pod- podziałać tutaj na murach.
Curses! The enemy's ram is through our gates!
Okej. Okay. Postaramy się przeżyć jak najdłużej to. Ty, poddali się. Pierdolę, udało się. To ma tema, dobra. Strzelać w nich. Teraz będzie do szarży.
God save us! The enemy have the walls! Look to our defense, or all will be lost!
Ja tu biegiem. Generał szarżą. Wy tu strzelać. Przeddział już w mieście. Piechotę niemiecką od razu tutaj rzucamy. Albo nawet tu. Eee, tej strzelców chcę tutaj. Piechotę węgierską chcę tu.
The enemy general lies dead.
Okej, zajebiście.
We have sent the Kur to hell.
Będzie masa w takim razie zaraz. Cofnąć się generałem. Ci uciekają, szlak by to.
Only intervention by the Almighty Lord or a military genius can bring us victory from this debacle.
Do szarży. Wy się ustawcie w ten sposób. Napierdalacie, widzę. Okej. Ustawcie się tutaj. Niech piechota niemiecka ich powstrzyma jak najdłużej. No i tędy biegną wszyscy. Tak? To to wygląda. Okej. Wystrzeliwać teraz tych na dole.
Pray something changes in the course of battle, for defeat seems almost certain.
Strzeliwywać ich. Piechota biegnie i się ustawia.
Our ally lies dead, slain by the enemy.
Chuj z tym.
We must help his men avenge him.
Dobra, strzelać. I można, wszystkim co się da. Też tutaj. Ustawić. Czekać. A dziesięć jeden, weźcie, odjedźcie. Dobra, uciekają. Podbiec tu. On na moją artylerię biegnie.
Nie wiem, podejść jak najbliżej się da, może przez bramę przestrzelicie coś.
Only intervention by the Almighty Lord or a military genius can bring us victory from this debacle.
No nie, bo tu kawaleria... Aha, dobra. Oddział poboczny spadł cały z rowerka.
My lord, only half of our force remains.
Salwę, salwę! Cofnąć się. Ile nam tu zostało ludzi wroga? Tu jest tu jeden. Serio tak źle?
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Zajebiście, że stracił połowę ludzi, ale tracimy też dużo. Dobra, padli. Generał tu. Tu jest tych. Generał, uciekaj. Generał na generała! Uciekać. Kinierzy.
Only intervention by the Almighty Lord or a military genius can bring us victory from this debacle.
Kurwa, musiałbym tutaj... Nie ta kawaleria, kurwa. Tu jesteście wy. Tylko tutaj uciekacie, fuck. Szlak no to. Dobra, musimy zejść na dół tymi strzelcami. dwudziestu sześciu, dwudziestu czterech, ucieka, dobra. Teraz ten, tutaj. Biegnij tu, biegnij tu, biegnij tu. Do dział. Do dział i strzelać w tych.
Biec, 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 biec. Uciekać. Nie zdążymy. Kurwa, nie zdążę. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck, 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 fuck. Patrz, no wrócił jebaka leśny, no. Dobra, chuj. Przyspiesz to. Wygramy to.
Only intervention by the Almighty Lord or a military genius can bring us victory from this debacle.
Bohaterską śmiercią. Co się kurwa zrobi? Na dół. To pokonał mnie, bo kawalerią głównie.
Only intervention by the Almighty Lord or a military genius can bring us victory from this debacle.
Mnie rozstrzela tym. Więc nie ma już szans na wygraną tutaj. Się tu zbagowali. W bramie. Nie ma szans na wygraną już. Do ostatniego będziemy walczyć.
Our army is tiring. Our foolish general has thrown his life away, and perhaps our chances of victory with it.
Zrobimy mu najwięcej jak się da. No cóż.
Fate throws fortune, but not everyone can.
Prawie, no stracił prawie tyle co my.
Making camp here.
Wszyscy zginęli. Obrońcy Kowna. Ach, kurwa. Nienawidzę takich sytuacji. Ale mówiłem tak czy siak, że seria się powoli kończy. A mówię to na... E, mówiłem to mniej więcej o na tym.
How may I serve? Of God's servant.
Na filmie z końca naszego...
As you wish.
Z końca naszego tam... E, konkursu.
Ale stracił prawie całą armię tutaj. Co ja teraz kurwa zrobię?
An honor to serve, my lord.
Werbuję kolejną armię tutaj. Nie ma innego wyjścia.
Battle will resolve our differences. An honor to serve, my lord.
Tu oblegajcie.
Yes.
Wy do Warszawy.
Move out.
Przeszkolić się wszyscy, głównie husaria. Okej, jazdę koronną chcę też wysłać do Warszawy ten oddział.
Yes. Move out.
Teraz tak. Eee, czy możemy Kraków? Dobra. Moi drodzy, w tym momencie zakończę ten odcinek. Będę się z wami żegnał. Na razie, cześć i do widzenia.